Po skończeniu studiów no, mogłem robić różne rzeczy. Można było wybrać typową drogę artystyczną, siedzieć, malować obrazy, robić instalacje, nie wiem, pójść w kierunku sztuki nowoczesnej, awangardowej, abstrakcyjnej, zupełnie tradycyjnej. No różne rzeczy można było robić. U mnie się tak potoczyły losy, że zostałem nauczycielem plastyki, zostałem instruktorem działań kulturalnych, artystycznych w Miejskim Ośrodku Kultury. Pracowałem w szkole z dziećmi, pracowałem w szkole ponadgimnazjalnej z młodzieżą. Uznałem, że to wszystko, czego się nauczyłem w liceum plastycznym, na studiach artystycznych, będę mógł najlepiej spożytkować, ucząc innych. Moja droga taka artystyczna była gdzieś z boku. Nigdy nie była priorytetem, ale była, może inaczej, nigdy nie była głównym celem, ale była priorytetem. Malowanie obrazu czy tworzenie jakiegoś obiektu to jest taka analiza własnej, własnego wnętrza, ale to jest taka rozmowa ze sobą. Dla mnie obraz jest efektem końcowym, ale żeby on powstał, musi się coś zadziać w głowie, musi się pojawić coś w głowie człowieka, musi się pojawić coś w jego sercu, musi się coś pojawić w jego wnętrzu. Chyba się trochę już starzeję, zaczynam dostrzegać częściej to, czego nie widziałem parę lat temu. Bo nie, nie chodzi o to, żeby namalować idealny obrazek z natury, prawda? Bo lepiej zrobić dobre zdjęcie. I to będzie to samo, nawet lepsze. Chodzi o to, żeby spróbować pokazać na płótnie jakiś uchwycony, krótszy, dłuższy moment emocji malarza.
Ja nigdy tak naprawdę nie odszedłem od sztuki. Ja, jeżeli nawet odchodziłem, to jakiś instynkt w tyle głowy miałem tam gdzieś yy, informację, że żeby coś yy, wracać albo coś robić obok. Generalnie nie można oddzielić życia prywatnego od sztuki, sztuki od życia. To jestem przekonany. Nie da się tego zrobić. Nie da się. Albo jedno, albo drugie ma ogromny wpływ na, na to, co robimy. No, chyba to z wiekiem przychodzi, że zaczyna coś nam uciekać. I człowiek gdzieś jedzie po paru latach w to samo miejsce, widzi, że nie ma tych domów, nie ma tych chałup, nie ma tych kapliczek, nie ma tych pól, bo zamiast tego wszystkiego stoi jakiś kawałek fabryki albo, albo coś tam innego. I pomyślałem sobie, że y, warto byłoby może wrócić do takiej formuły, y, takiego, takiej rejestracji, takiego dokumentowania, takiego, takiej inspiracji plenerem i pejzażem tutaj mazowieckim, prawda, środkowo-polskim, piotrkowskim, przedborskim. Kiedyś odejdziemy, nas nie będzie. Następne pokolenia będą się zastanawiały, co się stało, dlaczego ludzie jeździli, oglądali coś dziwnego. To jest fajne, myślę, i to jest cenne. Myślę, że to, co najważniejsze przede mną.